Czołem!
Czołem! Dzisiaj jest taki luźny odcinek. Chcieliśmy po prostu krótko odpowiedzieć na pytanie, które często e, widzimy w komentarzach. Jest to pytanie, kto nas finansuje? Na to pytanie odpowie Janek.
Jest to bardzo proste pytanie, gdyż jest to jedna osoba i ta osoba finansuje nasze wszystkie akcje, nasze wszystkie wydarzenia, nasze wszystkie wydatki. Finansuje nas całkowicie i tą, osobie, i tą osobą oczywiście jest Bóg. I to nie jest żaden żart, bo Bóg prawdziwie nas finansuje. Wszystko, co dostajemy, otrzymujemy od Niego, dostajemy dzięki Niemu i wszystko, co otrzymujemy, należy do Niego. I On pozwala nam dziewięćdziesiąt procent tego, co nam daje, przeznaczać na nasze sprawy. Ale oczywiście cały czas rozeznajemy, przynajmniej staramy się rozeznać, na, na co te pieniądze możemy przeznaczyć. A dziesięć procent z tego, co otrzymujemy, za każdym razem przeznaczamy na Jego dzieła, a zatem na, na dzieła ewangelizacyjne. Czasem są to dzieła, które związane są z działalnością naszej wspólnoty. Innym razem, jak nam Bóg pokaże jakieś inne wydarzenie, które warto wesprzeć, to, to w tym momencie to robimy. Więc pytanie jest bardzo proste, odpowiedź również. No cóż, <laughs> czy jeszcze coś dodać?
To chyba tyle, ponieważ wierzymy, że Bóg jest władcą wszystkich pieniędzy, więc to dzięki niemu mamy pracę, dzięki niemu cokolwiek zarabiamy, więc z każdej naszej wypłaty po prostu te dziesięć procent przeznaczamy na dzieła Boże. I mamy nadzieję, że to dzieło, i tak rozeznaliśmy, którym jest ten blog, jest dziełem Bożym, jest dziełem, które będzie pokazywać innym Jego, które będzie przybliżać i przyczyniać się do zbawienia <laughs> innych, do przyjęcia zbawienia przez innych. I to wszystko chyba. Dziękujemy.
Jeśli chcesz, żebyśmy powiedzieli coś więcej odnośnie dziesięciny, to daj nam znać, a bardzo, bardzo chętnie przygotujemy taki odcinek na podstawie Pisma Świętego i jakichś innych dokumentów Kościoła.
Mhm.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.